Widzicie mnie? Halo, tu jestem, na górze. To ja, Łoś Lucek. No mówię do was, po ludzku do was mówię. <laughs> To nadzwyczajnie rzadkie u łosi, bo łoś to ogólnie gadać nie znosi.
Pusto, słuchajcie, z tej strony. Jak przeszliśmy przez most od strony ulicy Stągiewnej, nie dzieje się zupełnie nic i w restauracjach tak naprawdę też pusto. Autentycznie pusto, w ogóle nie ma totalnie nikogo. Jest środa, akurat dzisiaj jak to nagrywam. Dzień dobry, dzień dobry, witam się z Wami serdecznie w kolejnym vlogu, bo wczoraj się nie przywitałam, bardzo spontanicznie zaczęłam nagrywać na jarmarku. Tak wygląda strój dnia, kiedy nie idę nigdzie do ludzi, tylko jakąś tam swoją drobnicę pozałatwiać. Ugi oczywiście, byle ciepło było. Na terenie garnizonu, jak ktoś nie jest z Gdańska, to jest takie osiedle na terenie Wrzeszcza w Gdańsku. Mamy ustawione rzeźby w przestrzeni publicznej. Tutaj po sąsiedzku jest pinakoteka, czyli właśnie taki punkt, w którym sprzedają ramy do obrazów, w którym sprzedają rzeźby między innymi. Teraz w weekend była wystawa i jedna z rzeźb, przyznam się Wam, że nie pamiętam nazwiska autora, została właśnie umiejscowiona tutaj na zewnątrz. Tak się komponuje w tym otoczeniu. O, przepraszam, dla porządku, jak podejdziemy od strony pośladków, jest informacja Tomasz Koclęga. Krucha doskonałość, element wystawy z 2016 roku. Ja tymczasem ruszyłam w teren. Proza życia, rano trening, śniadanie, teraz paczkomat, później bankomat, bo mam wypłacić gotówkę, wejść do sklepu, a później wracam grzecznie do domu i dzisiaj home office i taka praca biurowo-administracyjna. Myślałam, że dzisiaj trochę słońca pokażę, bo pomyślałam, a może trochę ponagrywam, będzie ładniej to wszystko wyglądało, ale niestety słońce było i już się zmyło. Powiem Wam, że uwielbiam paczkomaty i one naprawdę zmieniły moje życie, mogę tak powiedzieć. Nie mam żadnych problemów teraz z wysyłkami, w sensie, że wiecie, nigdy nie lubiłam chodzić na pocztę i zawsze mnie irytowały te kolejki. Nie mam cierpliwości po prostu do stania w kolejkach. Paczkomaty to jest dla mnie złoto, obsługuję wszystkie te paczkomaty tam Orlenu, paczkomaty DPD, no ja trochę na tym Vinted sprzedaję, więc jak mam wysłać, mogę wysłać każdą drogą, nie robi mi to żadnej różnicy. Paczkomaty są po prostu dla mnie maksymalnie wygodne. A w ogóle pamiętajcie, jak sprzedajecie na Vinted, bo okazało się, że nie wszyscy mogą wiedzieć. Jeżeli ktoś od Was kupuje i tam jest ta opcja pocztą polską wysyłki, to te paczki Poczty Polskiej można zostawiać w Żabkach. Także nie trzeba iść na pocztę, nie trzeba stać w kolejce, więc pocztą też mogę wysłać, bo po prostu zajdę do najbliższego Żabsona, a tych jest wszędzie, wszędzie pełno. Także no, to taki pozytywny znak czasów, że te sposoby wysyłki tak się pozmieniały i to jest po prostu wygodne. A wiecie, że wygoda jest jednym z moich ulubionych słów.
Raptem pół godziny później pogoda się diametralnie zmieniła. Tak jak mówiłam, rano jeszcze się cieszyłam, że jest taki błękit nieba i słońce, ale będzie ładny dzień. W tym momencie wszystko już zasnute, jest szaro, ale spadł śnieg w ciągu pół godziny. No, ale co chciałam powiedzieć a propos galerii handlowej Bałtyckiej właśnie, słuchajcie, przeszłam, no, w ciągu pół godziny tam przeleciałam, załatwiłam co potrzebowałam i tak mnie naszła refleksja, jejku, ile ja kiedyś czasu musiałam mieć, bo ile ja tego czasu w tych galeriach handlowych spędzałam, w sensie, że tu weszłam do jednego sklepu coś zmierzyć, tu weszłam do drugiego sklepu coś zmierzyć, no i oczywiście zawsze coś z tych sklepów się przynosiło, no bo coś tam się spodobało. Natomiast samo to, że tak naprawdę bez jakiegoś większego celu do tych sklepów chodziłam, a żeby sobie po prostu pooglądać. Teraz <laughs> jedno, że niespecjalnie mam na to czas, a drugie, że nawet mi się nie chce. Także się trochę przez te lata pozmieniało, ale pamiętam, wracając z pracy, jak tak sobie myślałam, było po 16, no to w sumie mam jeszcze tyle czasu i co ja mam robić? I tak się tutaj zatrzymywałam, bo jeździłam wtedy komunikacją miejską. To był mój taki punkt przesiadkowy, a no to wejdę sobie do Bałtyckiej i zobaczę, co tam na sklepach. No i tak się właśnie później rodziły potrzeby, jak człowiek tak sobie po tych sklepach chodził i oglądał, a teraz wpadam po prostu, bo jest coś do załatwienia. Pamiętam jeszcze nawet na Instagramie kiedyś się wrzucało właśnie takie mierzymy gdzieś tam w przymierzalniach. No teraz to już bardzo rzadko można u mnie spotkać się, zakupy się przerzuciły w dużej mierze do online'a po prostu. Ale robione, tak jak tutaj rozmawiamy, tylko jak coś faktycznie jest potrzebne, a nie, bo sobie pooglądam, bo w sumie nie mam co z czasem zrobić.
A słuchajcie, jak tak wczoraj nagrywałam te kadry z jarmarku, bo tak patrząc chronologicznie, drzwi się otwierają, widzę, kotek wchodzi któryś. <laughs> Słyszę łapki. Wczoraj we środę wieczorem właśnie nagrywałam, dzisiaj jest czwartek i wspominałam Majusia. I wspominałam Wam, że jest tak pusto na jarmarku. I faktycznie, słuchajcie, no na takim ścisłym, ścisłym centrum tego <laughs> jarmarku, na targu węglowym naprawdę było bardzo niewielu spacerujących. No oczywiście kręcili się ludzie, ale było niewiele osób. Miało to swoje plusy, no bo można było spokojnie przyjrzeć się temu, co jest na tych stoiskach. Natomiast no, patrząc pod kątem, że no, jest to jakaś większa impreza, większa atrakcja, no to tych odwiedzających to tak sobie. A później jak przeszliśmy dalej właśnie, jak już w ogóle wspomniałam o tych pustkach, czyli wiecie, długą dalej, przechodzimy przez bramę, idziemy dalej w kierunku Stągiewnej i w kierunku Mariny i tam na Szafarni, to tam nie działo się, słuchajcie, już totalnie nic. Te lokale, które były otwarte, właśnie były totalnie puste. Do browarni, jak weszliśmy, no to w browarni faktycznie te stoliki w części były zajęte, Ale tak to, co było po drodze, to tam nie było zupełnie klientów, nie było nawet żadnych spacerujących. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak wygląda właśnie sezon w tym roku w tej okolicy, bo tak jak Wam wspominałam, ja akurat te mieszkania, które miałam na głównym mieście właśnie, zwanym potocznie Starym Miastem, a to jest akurat główne miasto, to na ulicy Szerokiej chociażby, no to one poszły w tym sezonie właśnie na długi najem. One są do czerwca, do połowy czerwca wynajęte, potem wracają na sezon. No bo tak jak ja sobie właśnie to kalkulowałam versus zeszłe sezony, a ceny najmu długoterminowego, no to to mi wyszło korzystniej. No i jak tak sobie patrzę właśnie po ilości tych spacerowiczów, no to moją statystykę taką z zeszłych lat to by potwierdzało. Nie wiem, może jest tutaj ktoś, kto się zajmuje też wynajmem w Gdańsku i ma w tej okolicy mieszkania i może zostawić informację w komentarzu, jak to wygląda. No to oczywiście też nie jest żadna próba, ale no tak jak ja sobie patrzę po ilości tych spacerujących, to w weekendy owszem, coś tam się dzieje, ale no w tygodniu to wygląda tak sobie, że nawet ten jarmark niespecjalnie odwiedzających przyciąga. No spodziewałam się właśnie spadku tego ruchu, przede wszystkim turystów krajowych, tak, że te wyjazdy będą po naszej stronie ograniczone. I tak to wygląda, natomiast no nie mam żadnych twardych danych, tak, no bo nie operuję w tym momencie wynajmem w tamtej okolicy. Wynajmuję we Wrzeszczu chociażby. We Wrzeszczu to mieszkanie się pokrywa, ale właśnie bardziej weekendowo. Natomiast no to jest Wrzeszcz, więc to też ciężko jest porównywać. Ty, czarny kocie mój. Czarny kocie mój przynoszący szczęście. Zawsze się śmieję, słuchajcie, tak prześmiewczo sobie to mówię, że no jak krąży sobie to powiedzenie, że czarne koty przynoszą pecha, ha, ha, ha. No to Majuśka jest właśnie moim szczęściem i Maja mi codziennie rano przebiega drogę. <laughs> A ja siebie uważam za człowieka zadowolonego z życia i szczęśliwego, więc czarny kot mi przynosi szczęście właśnie. Pysiu malutko, to tak nie lubisz, nie? Nie będziemy kotkiem tutaj manewrować, nie? Z drugiej strony kadru, słuchajcie, za to był taki mój mały bałagan, mały składzik, pokój, który jest gabinetem takim do pracy, stał się jednocześnie już teraz nawet magazynem. To są rzeczy, które zbieram do Łodzi, które będą musiały teraz pojechać, oświetlenie, gdzieś tam też umywalka powinna być, lustro, także gromadzimy. Idzie ten remont, idzie. Wiem, że tutaj nie ma materiałów, no bo ja go koordynuję w większości zdalnie, natomiast będziemy w Łodzi, taki materiał z Łodzi, będziemy teraz na dniach w Łodzi właśnie taki materiał, myślę, że tutaj się pojawi już z jakimiś postępami. A słuchajcie, wczoraj mówiłam o śniegu, a dzisiaj zastał nas taki poranek. Na biało zasypane. A ja dzisiaj od rana tutaj Blushington i tutaj robię paznokcie na terenie gdańskiego garnizonu.
I jakieś półtorej godziny później są zrobione króciutkie takie połopuszki, bo ja tak lubię i tym razem w takiej bardzo naturalnej wersji. Nie miałam ochoty na żaden specjalny kolor. Blushingtona, słuchajcie, chodzę już od jakiegoś czasu, a poznałam ich o tyle nietypowo, że zaczęło się od współpracy, bo Blushington kiedyś mi zaproponował współpracę i na taką wizytę właśnie poszłam. Spodobało mi się na tyle, że zostałam stałą klientką i chodzę już tam w tym momencie prywatnie. Bardzo duży, przestronny salon, bardzo mi się podobał ogromny wybór kolorów, jeżeli chodzi o lakiery, bardzo grzeczna, przyjazna obsługa. Podoba mi się wykonanie, no bo to też istotne, no bo każdy z nas robi inną stylistykę. I wiecie co, to co dla mnie jest plusem, co może dla niektórych będzie zaskakujące, bo salon prowadzą osoby z Ukrainy i dziewczyny, panie, które wykonują manicure i pedicure właśnie są również z Ukrainy. Oni tam mają szerszy zakres usług oczywiście, nie tylko paznokcie, ja akurat chodzę na paznokcie, ale są też zabiegi pielęgnacyjne na włosy. Też kiedyś z nabłyszczania miałam okazję korzystać. I nie zawsze te osoby mówią biegle w języku polskim. Oczywiście jesteśmy w stanie się skomunikować, natomiast nie zawsze jest to biegła komunikacja, co dla mnie, słuchajcie, jest niewątpliwym atutem, co może być dla niektórych zaskakujące, bo nikt mnie na siłę nie zagaduje. Mogę sobie spokojnie posiedzieć i porobić nic, albo pomyśleć o czymś, albo poskrolować internet. Ja generalnie nie należę do osób, które lubią rozmawiać w tego typu miejscach. Wiem, że niektórzy do fryzjera, do kosmetyczki, na paznokcie przychodzą na ploteczki. Ja wręcz przeciwnie. Dla mnie to jest mój taki czas dla siebie, kiedy ja wiem, że stamtąd nie mogę wyjść i mogę robić generalnie to, na co mam ochotę i nie przepadam za rozmowami. Także jak ktoś mnie nie zagaduje przy takich usługach, <laughs> to jest naprawdę ogromny plus. I to mi się tam na tyle spodobało, że właśnie porozmawiamy tutaj o paznokciach, jak zrobić wykonanie, a później każdy jest skupiony na swoich myślach i to jest fajne.
Nagrywałam dzisiaj vlog dotyczący mojego nowego samochodu, bo wiem, że ten temat jest dla części osób interesujący. Rozmawiałyśmy tutaj ostatnio w komentarzach. Wiem, że pośród Was są osoby właśnie, które teraz akurat też są na etapie wyboru auta, więc tam może coś mi się udało podpowiedzieć. Mam nadzieję, że ten vlog jest już na kanale, że w ogóle się pojawił. Słuchajcie, 9 razy to nagrywanie przerwał mi telefon. No zaczęłam liczyć, przy czym ostatni telefon to było od kuriera, że za 20 minut będzie i stwierdziłam, że po prostu poddaję się. No poddaję się, ten dzień mi po prostu nie służy. Chciałam umyć to auto do nagrywek, nie zdążyłam. Później właśnie cały czas problemy ze światłem, bo świeciło mi to światło, cały czas przerywające telefony, no w międzyczasie właśnie życie, no bo te telefony i zawodowe, i prywatne, każdy jakieś tam swoje tematy ma i stwierdziłam, że no nie, no zobaczymy, co z tego się tam udało ukręcić. Mam nadzieję, że ten materiał jest. A dzwonił w ogóle, słuchajcie, kurier, właśnie z tyłu moje życie. Przyjechały kolejne paczki na Łódź właśnie, na wykończeniówkę tego mieszkania. Przyjechała, słuchajcie, lodówka, tak, tutaj jest lodówka, <laughs> natomiast pamiętajcie, że to mieszkanie nie ma 20 metrów, więc lodówka jest adekwatna do metrażu mieszkania. Przyjechała płyta grzewcza, też już jest. Tu jest jeszcze czajnik,
Gdzie jest czajnik? Czajnik jest tam z tyłu, jest wieszak. I coś tu jeszcze jest, o czym nie... A, to jest karma dla tych zwierząt. No właśnie, a propos dnia kuriera właśnie i przerywających telefonów, zjechały paczki. Mam nadzieję, że też w tym tygodniu, teraz jak publikuję tego vloga, właśnie pojawi się coś z Łodzi. Stąd te wszystkie przesyłki, bo jedziemy za chwilę do Łodzi. No co prawda jeszcze nie będziemy tego montować, bo to nie ten etap, ale trzeba już część tych rzeczy zwieźć. W temacie rzeczy do Łodzi kupiłam też ostatnio obraz. Znaczy obraz, to nie jest żadna sztuka wysoka, bo kupiony w jednym z marketów. Natomiast wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądał, widzę to. On jest taki ciemny, tutaj teraz jest zafoliowany, no bo muszę mieć go na razie zabezpieczonego, ale tło jest czarno-szare i na nim jest kobieta. To jest taki półakt, no bo tutaj nie widać piersi nawet, ona jest przysłonięta. Natomiast jest faktycznie naga. Wydaje mi się, że to wygląda subtelnie, ale charakternie i że to będzie fajnie z tym wnętrzem grało. Wiecie, te ciemnozielone ściany, właśnie na tym ten czarny, taki czarny obraz, ciemne meble. Widzę to, mam nadzieję, że to tak zagra, jak ja to sobie wyobrażam.
Brałam też, słuchajcie, przed chwilą przesyłkę z paczkomatu z kalendarzem na nowy rok 2023, już pora, Moleskine. Słuchajcie, nie wiem, co te kalendarze w sobie mają, bo kalendarz jak kalendarz, tak, no kartki, data i tak dalej. Natomiast ja mam ten kalendarz już piąty rok z rzędu, ten sam, tylko od 2 czy 3 lat zmieniłam właśnie na taki malutki format kompaktowy, bo on wtedy pasuje nawet do tych mniejszych torebek. Natomiast mi się na nich pracuje najlepiej. Ja któregoś roku stwierdziłam, że bez przesady nie będę dawała tam 80 zł, bo to 80 zł chyba kosztowało. Jakoś tak było w tym roku, bo no oczywiście drożeją z roku na rok. I że kupię jakiś inny i kupiłam inny i nie, pozapisywałam najważniejsze daty i potem stwierdziłam, że to nie jest to, ja chcę mojego Moleskina <laughs> i później musiałam kupić drugi, także jest nowy w tym roku czerwony. Muszę mieć koniecznie w takim układzie jeden dzień na jednej stronie, bo zawsze coś tam się wydarza i po prostu muszę mieć tego miejsca wystarczająco, zwłaszcza przy takim mniejszym formacie, jak czasami jest tydzień na jednej stronie czy 3 dni, to nie jest totalnie, totalnie dla mnie. A tu jest, słuchajcie, życie, żeby było wiadomo, że proszę bardzo, w każdym domu tak bywa. Weszłam, rzuciłam po prostu i tak to wygląda. I jeszcze w tym wszystkim jest kot, który oczywiście ma zakaz wchodzenia na stół, no ale chociaż siedzi na kartonie, no chociaż na tym kartonie po tej przesyłce, a pozostałe czekają na jedzenie. Dobra, słuchajcie, to by było na tyle dzisiaj. <laughs> Ewidentnie życie mnie po prostu przytłacza i nie nadążam ze wszystkim, z czym bym chciała dzisiaj zdążyć. Kończę w takim bądź razie, żeby chociaż tutaj nie przegadać. Mam nadzieję tradycyjnie, że coś tam interesującego dla siebie znaleźliście, albo że przyjemnie tę kawę spiliście. Jakkolwiek inaczej ten czas w tym czasie spędzaliście. Pytania oczywiście zapraszam w komentarze i mam nadzieję, że do zobaczenia przy okazji kolejnego vloga. Takie życie dzisiaj. Dobra, dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pa!